Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją tego maleństwa, czyli albumiku, który zrobiłam na konkurs na łódzki bigiel sklepowy w tym roku, w 2025 roku. Wy jak to widzicie, no to już się bigiel odbył. Ja to nagrywam oczywiście dzień przed, bo jak zwykle na ostatnią chwilę zrobiłam albumik. Skończyłam. Jak to ja nie jestem do końca zadowolona, zaraz Wam powiem, jakie błędy popełniłam, ale no, mogło być gorzej, o tak powiem. Jestem i tak zadowolona, bo w tym mikroalbumiku, który mierzy 10,2 na 14,7, zaraz Wam powiem, czemu tak dziwnie, zmieściłam 40 zdjęć. <laughs> Grzbiet ma 2 cm, no tu wiecie, to trochę puchnie. Maksymalne wymiary tego albumu, bo to miał być właśnie mini albumik, to było z tego co pamiętam 10,5 na 15. A ja bałam się, że jeżeli dotnę sobie tekturę 10,5 na 15, no to wtedy jeszcze płótno, jeszcze tutaj grzbiet robi objętość i się nie zakwalifikuje, więc trochę zmniejszyłam go, ale no starałam się zrobić jak największy, bo jakoś nie miałam sobie wyobrazić takiego maleństwa, totalnie maleństwa. Ja lubię rzeczy użytkowe, chociaż tutaj kompozycja na okładce nie wskazuje na to, ale to tak trochę <laughs> poszalałam. I zanim przejdę tam do jakichś szczegółów, to chciałam Wam powiedzieć, ja chciałabym sobie zrobić przede wszystkim pudełko na ten album i ateciaki. No tu mam te ateciaki, które jutro rozdam, a jak Wy to widzicie, to ja już ich nie mam. I chciałam sobie, wiecie, zrobić pudełko, w którym będę mieć z jednej strony albumik, tu będę mieć taką przegródkę, a z drugiej strony ateciaki, które dostałam z okazji tego zlotu i pomyślałam, że to jest fajny pomysł na robienie tak z każdym zlotem. Chciałam, taki ten pomysł już <laughs> miałam dawno, trochę inaczej, trochę zmodyfikowany, zaraz zresztą powiem jak. O, stado słoni zeskoczyło. <laughs> W postaci mojego kota oczywiście. Miałam taki pomysł już dawno, ale chciałam zrobić, wiecie, taki duży album, pełnowymiarowy, z normalnymi zdjęciami. A tutaj zresztą zaraz zobaczycie, jakie te zdjęcia są, maciupeńkie. <laughs> Ale bardzo, bardzo mi się spodobała ta forma i chyba właśnie tak jak mówię, będę robić z innych zlotów też sobie takie pamiątki, jeżeli będę robić zdjęcia, chociaż tutaj za dużo zdjęć nie miałam. Dużo z tych zdjęć to są screeny z mojego vloga, który robiłam, więc podlinkuję Wam tego vloga, to na pewno zobaczycie. Dzięki temu mogę Wam zaprezentować go z album ze zdjęciami, bo w zasadzie wszystko już było na tym kanale <laughs> widoczne, więc nic tutaj nowego wewnątrz nie będzie. Wykorzystałam kolekcję Jak w niebie od Paper Heaven. Tak sobie pomyślałam, bo logo zeszłoroczne to było właśnie w takich odcieniach niebieskiego. To chciałam wykorzystać na okładkę Tą przypinkę też chciałam gdzieś wykorzystać, ale nie wiem, może ją po prostu gdzieś na pudełku przykleję albo po prostu włożę do pudełka jako pamiątkę razem z tymi atyciakami, no nie wiem, bo nie mam czegoś takiej torby, do której bym mogła sobie te takie przypinki <laughs> zbierać. A to też jest wydrukowane właśnie na papierze fotograficznym, bo też myślałam na początku, że wykorzystam po prostu to i pod ten kolor dobierałam płótno. Znaczy, no tak wiecie, no idealnie, no to nie miałam takiego <laughs> koloru, ale taki dosyć, dosyć zbliżony. Ten plan się pozmieniał, bo przypomniało mi się o tekturkach, które w zeszłym roku właśnie na zlocie, nie wiem, czy to było w tej paczce, którą wygrałam, już teraz nie pamiętam, ze Snipartu były takie... O, wypadły nożyczki chyba, nie? Gdzie wypadły tu? Bo nożyczki też wyjęłam, ale w końcu stwierdziłam, że jak tu są jedne, no to już drugich nie będę używać, mogą się jeszcze przydać. Takie tekturki dedykowane typowo na ten zlot. I wykorzystałam z tego właśnie tutaj te kleje, te pędzle i <laughs> nożyczki. To było w całości, tutaj to było takie w całości. Wykorzystałam tutaj tą paletkę na farby, jakieś farby. No i oczywiście przede wszystkim logo zlotu i napisy Łódzki Bigiel Skrapowy 18 maja 2024. Nie wykorzystałam napisów na przykład do Zoczy na Bigiel, warsztaty, zakupy, make and take. Miałam w ogóle zrobić napisy w albumie, ale takie przy zdjęciach, ale to chyba będę musiała sobie na papierze pisać po prostu długopisem, bo jak widzicie tutaj coś poszło nie tak, to jest to, co mi nie, <laughs> mówię, nie pykło. No trochę tutaj spuchł, przede wszystkim na jednej grubości mam 3 komplety magnesów i te magnesy to zrobiły to kuku, więc trzeba następnym razem pomyśleć, ale dawno nie robiłam albumów, a to jest taki testowy maluszek, wiecie, w dużym albumie to się gdzieś tam ta grubość magnesu gdzieś rozchodzi, ale no w takim maluszku jednak, no <laughs> jednak no trochę tutaj nie pykło. Wybrałam właśnie tą kolekcję, bo pasowały mi, na początku myślałam o po prostu wykorzystaniu niebieskich arkuszy i takie zrobienie tego tak na niebiesko, nie? Bo by pasowało do tego logo. Ale później tak sobie pomyślałam, że będzie tak monotonnie, zwłaszcza że te arkusze, które tutaj są, no to one są, nie ma takiego, że są kwiaty typowo tylko niebieskie, tylko te żółte też są. No i stwierdziłam, że a dobra, to będę ten żółty też wykorzystam. W ogóle miałam wykorzystać kwiaty z papieru. Też pierwsze, które znalazłam, miały właśnie, bo by popasowały kolorystycznie. Takie papierowe już dawno je robiłam. O nie! Ubrudziłam. Ach, wiecie od czego ubrudziłam? Gąbka mi <laughs> leżała obok z tego, z distressa. Tak to jest, jak się nie chowa, od razu przyda się. Ale mam tu jeden wielki Armagedon, przez to, że wszystko robię naraz, z wszystkim chcę zdążyć i no, muszę teraz dzisiaj już w końcu to posprzątać.
Ech, no, więc kwiatów nie użyłam tamtych, były jeszcze wtedy czyste. Ale znalazłam sobie taki żółty, bo jak przykładałam tu te niebieskie, gdzie ja znowu je rzuciłam? Oj, tutaj powiedzmy, że przykładałam te niebieskie, to było tak strasznie monotonne, zwłaszcza że wybrałam żółtą wstążkę, no to chciałam też tak trochę nawiązać do tego. Na tej okładce całej mojej, bo z zewnątrz nie ma nic, zawiązane jest tą wstążką taką Old Fashion Ribbon, taki tylko kawałek miałam, więc centralnie wystarczyło mi tak, lubię jak wstążka jest trochę dłuższa, ale no na tyle mi wystarczyło. Użyłam wycinanek z tej kolekcji, te konkretnie wycinałam w szpitalu. <clears throat> Zabijałam sobie tak czas w oczekiwaniu na operację. I wykorzystałam takie jeszcze plastiki. Ja bardzo lubię te plastiki, zwłaszcza lubię te listki, które są przy tych plastikach. No tutaj z tej wersji kolorystycznej już mi nie zostało tych listków, zostały tylko właśnie takie o kwiatuszkowe, ale myślę, że to też jest spoko, chociaż tu widzę, że te gałązki zakleiłam i tak goło tutaj jest trochę. No ale dobra, że mogłabym tu wkleić jeszcze takiego jakiegoś listka. Nie, dobra, już nie ruszam, <laughs> już nie ruszam, już styknie. Co zepsułam? To pochlapałam koloreksem i znaczy później poprawiłam trochę gessem, ale, czy nie, farbą. Ale widzicie, no dlaczego to zrobiłam? Bo na embossingu, embossing mi tak dziwnie, mam taką bardzo końcóweczkę mojego przeźroczystego pudru do embossingu i on zostawił mi takie białe kropeczki gdzieniegdzie. No te kropeczki, które tutaj są, o widzicie, to nie są chlapania, te takie mikroskopijne. No ale chciałam to trochę, żeby się wtopiło w tło, no i się wtopiło w tło. No to pochlapałam białą farbą, ale na płótnie tak nie do końca efekt zadowala mnie ten, który jest na płótnie. Tekturki wyembosowałam, bo ja jakoś nie przepadam za takim gołym kolorem tekturek. Jedyne, gdzie nie maluję ani nie embosuję tekturek, znaczy nie jedyne, no może nie jedyne, ale najczęściej no to w tekturkach 3D, bo tam to no, nie, <laughs> jest ciężko, trzeba albo przemalować totalnie, no ale nie każde się da przemalować totalnie. Poza tym tutaj jakbym przemalowała, no to ten napis by mi znikł, a o to chodziło, żeby właśnie był. W kompozycji na samej dole jest gaza, której oczywiście już nigdzie nie <laughs> widać, ale jest. I jeszcze sizal tam pomiędzy warstwami sobie umiejscowiłam. I chyba z takich ogólnych rzeczy to chyba tyle. I mogę Wam pokazać w końcu, jak on <laughs> wygląda w środku. Nie jest taki długi wstęp nawet. To tu teraz drugi asortyment rzeczy, które nie powiedziałam, a dobra, zabieram to wszystko.
Użyłam jeszcze tego dziurkacza, bo zaraz zapomnę się. Jest idealny do takich mikroskopijnych albumików, bo tyle zabiera tylko pół centymetra z papieru, więc fajnie tak ozdabia te strony. A zdjęcia drukowałam sama na mojej drukarce domowej Brother DCP T510W chyba, <laughs> mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Zawsze jak ją wybieram, to już mi się zapamiętało. I na takim papierze, to jest matowy papier dwustronny, 200 gram, gdzieś tu ma napisane, 200 gram, nie wiem gdzie, tak jest tutaj napisane, że ma 200 gram. Ja nie mam porównania do papierów fotograficznych, nie lubię błyszczących, więc ten kupiłam. Kupiłam go oczywiście tak jak wszyscy do grafik, ale z grafik drukowanych na papierze fotograficznym, nie że na tym, po prostu jestem niezadowolona, bo one są zbyt ostre. Ja wolę takie delikatniejsze, rozmyte troszkę, wiecie, no takie jak grafiki. Te grafiki też nie są takie ostre, żywe jak zdjęcia, nie? No więc ja wolę taki efekt. I przejdźmy do albumu. Mam nadzieję, że go nie uszkodzę, bo tak trochę się martwiłam o to, że tutaj te tekturki tak są, żeby ich tam nie uszkodzić, ale <laughs> postaram się być delikatna. Poza mną nikt tego albumu, znaczy no na konkursie no to będą go oglądać, ale później poza mną już będzie, wiecie, w domu u mnie, więc raczej nikt nie będzie oglądał. I tak się prezentuje i mówię, 40 zdjęć tutaj <laughs> umieściłam. Robię to delikatnie, albo może nawet w powietrzu to zrobię, żeby go nie uszkodzić jeszcze przed <laughs> oddaniem, bo będzie przypał. To jest folio. Z dwóch stron się składa. No tutaj mogłam spokojnie centymetrową zrobić tą, zwłaszcza że tu miałam miejsce, więc mogłam centymetrową tą klapkę. I to jest główny mój błąd, który zrobiłam. Tu mam tylko półcentymetrową klapkę, ale koncepcja była zupełnie inna. W ogóle, czy ja mam tutaj gdzieś jeszcze... Bo <laughs> pokazałabym Wam mój wzór. Muszę go znaleźć. To jest mój <laughs> wzór. Pierwszy raz coś takiego robiłam, no ale wiecie, zrobiłam. Tak, tutaj miało być logo zlotu i turkusowe kwiaty, taki był pierwowzór. Tu miało być zdjęcie grupowe i jakaś kompozycja kwiatowa i to się miało tak otwierać. I generalnie klapka góra-dół, i z grubsza się zgadza. No i taki mój... <laughs> To jest dopiero mini albumik, nie? No, <laughs> więc taki był pierwowzór, a tu już ogromny jest po prostu. Zdjęcia, no to znaczy tak, te maty mają 4 na 7 cm. O 3 mm mniejsze są zdjęcia. Wydrukowałam zdjęcia w taki sposób, żeby była biała ramka, bo zrobiłam je w kanwie, ale no niestety przy wycinaniu mi nie pykło, żeby ta ramka była równa, za bardzo się wkurzałam z tym i zostało jak zostało. Więc po prostu dodałam grubości, przyklejając na biały papier. Pierwszy ten to są typowo ujęcia właśnie z vloga, gdzie właśnie nadjeżdżał pociąg, zrobiłam sobie screena <laughs> i tutaj jak wycinałam w pociągu też Wiecie, no taki mój początek zlotu to był. Tutaj jest przed zlotem, jak czekałyśmy z dziewczynami na wejście i to już na wejściu, na drzwiach w środku już było właśnie taki, to już dziś. No i sobie takie zdjęcie zrobiłam. Znaczy zdjęcie, to też jest screen, nie? Prawie wszystko <laughs> jest screenami. Tu podobnie, też są screeny, chociaż to jest tak, miałam inny plan, tu miały być zdjęcia, te, które są tu, <laughs> miały być zdjęcia, więc trochę nie jest chronologicznie, więc polecimy chronologicznie. Tutaj jest taka klapka w prawo i w lewo i tu są zdjęcia z make and take'ów. Typowo. Myślałam, że tutaj będę napisy jakieś dodawać, no ale już nie mogę grubości tutaj <laughs> dodawać. Na dole jest pokaz, który robiła Ushi. A tu jest kieszonka taka po skosie, gdzie są takie standardowe zdjęcia stoisk. Wybrałam tylko 3, bo mam ich więcej, gdzie ja je w ogóle położyłam. A nie wiem, już <laughs> w tym moim bałaganie dzisiaj to jest masakra. Miałam ich więcej, ale takie stoiska, na których nie było w ogóle ludzi, no to mało ciekawe zdjęcia, a tak z ludźmi zawsze jest trochę ciekawiej, więc 3 zostały, bo jak mówię, grubości tutaj już za bardzo by nie było. Tutaj też właśnie jeszcze dwa zdjęcia takie z stoisk, jak tam gdzieś człowieki sobie chodzą, więc można sobie popatrzeć, ale wiecie co, no fajnie to wydrukowało na takim mikroskopijnym tym, ale to mówię, to są screeny wszystko z mojego vloga. I tutaj jest z ogłoszenia wyników, to były wyniki z MRK, no niestety nie wygrałam, ale co tam. <laughs> Tutaj Karolina Pytlarz i nie wiem kto, ktoś z Margaret, nie wiem, czy to w ogóle nie jest właścicielka. I teraz wiecie, ja nie kojarzę wszystkich, w każdym razie to było przy stoisku z Margaret, tam jest z tyłu stoisko Margaret i co? No i tyle. No i tutaj nam właśnie Fanaberies, Karolina Pytlarz Fanaberies chyba ma kanał na YouTubie. Nam macha. Druga strona to jest tak, to zdjęcie w ogóle miało być po prostu wklejone na tą klapkę, ale wydrukowało mi się trochę za duże, więc nie mogłam wkleić tego typowo na tą klapkę, tak jak widzieliście na mojej mikroskopijnym planie, rozpisce w ogóle. <laughs> Gdzie to jest? O, tu tak to miało wyglądać, grupowe i kwiatuszek. No, ale koncepcja się zmieniła, postanowiłam to dać po prostu na takiej klapce foliowej. Dzięki temu trzyma trochę w ryzach tą wielką klapkę, która jest taka tam nabita. Więc to jest to zdjęcie. O, o, o. O, o, o. I ja jestem tu. Tu jestem ja. O, widzicie, da się rozpoznać twarze, jak się mniej więcej te twarze zna. Tak więc to zdjęcie jest zapożyczone. Oczywiście widzicie tutaj logo łódzkiego Bigla. To jest po prostu z ich Facebooka <laughs> zdjęcie ściągnięte. No takiego nie miałam, a też chciałam je, żeby umieścić. Z drugiej strony już nie przyklejałam żadnego zdjęcia. Tutaj są zdjęcia na tarasie, więc tutaj jak przyszła Tosia, I tam wiecie, no z dziewczynami jakieś zdjęcia <laughs> tutaj oglądają, wymianki, tutaj picie kawki, no. I tu Ushi też macham. Więc to były zdjęcia z vloga, wszystko screeny z vloga. I teraz tutaj jest ta klapka. Dobra. Tutaj jest ta klapka, ja to położę chyba jednak, bo mi ta klapka będzie majdać, jak ja będę się tutaj tak tym ruszać. Mam nadzieję, że się teraz już nie będzie majdać. Ta strona to są zdjęcia, zdjęcia, zdjęcia i też zdjęcia, takie ujęcia, co widzicie, dziewczyny mi machały do tego. Może ja tu jakoś przybliżę trochę, bo nie chcę, ojejku, bo nie chcę, ojejku, co nie chcę? Nie chcę tutaj machać tym albumem, żeby tam mi się nie uszkodziło to od spodu. A to jest też taka rozkładówka, czyli właśnie to jest zdjęcie, które dostałam chyba od Iwony. Iwony, tak chyba to było telefonem Iwony. I tak właśnie z dziewczynami tutaj wszystkie są takie fajne, radosne i te, które udało mi się gdzieś tam znaleźć, miałam z dziewczynami, więc tutaj takie, no ten motyw podoba mi się najbardziej, nie? Więc takie super, tu wiecie, to jest takie radosne, bo jest uchwycone w ruchu, że dziewczyny machały, a nie, że to ja na swoje miny, jak popatrzę, <laughs> porażka, nie? Ale to ma być pamiątka na wesoło i w ogóle. Jest przez to tak radośnie, bo do zdjęcia człowiek się bardziej ustawia, a do filmu to jest takie, no, takie o. Więc takie sobie tutaj ten zrobiłam i ta klapka jest tak, że muszę ją trochę docisnąć, <laughs> żeby się ładnie trzymała. Tu na dole jest właśnie, nie wiem co to jest, bo w Łodzi są, to nie są krasnale, bo krasnale są chyba we Wrocławiu, no ale generalnie takie coś tuż przed wejściem na zlot. To jest taka mała kieszonka, gdzie zrobiłam topowo, tak pamiątkowo dla mnie zdjęcie, które też screen z moich atyciaków. W ogóle nie umiałam znaleźć zdjęcia atyciaków, no a przecież na pewno robiłam do miniatury, więc nie wiem gdzie mam. A tutaj też screen, więc dlatego wygląda to jak wygląda, z atyciaków, które dostałam od Was właśnie na tym zlocie. Więc taki mikroskopijny, mówię, one będą razem tu w pudełku, jak już zrobię pudełko do tego. Ale teraz się trochę zafiksowałam i mi się to podoba. Tak, i tu jest taka kieszonka. A na tej stronie są już zdjęcia. Tak, tutaj jest karteczka, że wygrałam szczęśliwy traf, czyli paczkę taką przydasi. Były kartki takie pochowane w różnych <laughs> miejscach. To w ogóle krzywo przykleiłam, widzicie, nie? Tu z prawej strony jest mniejszy odstęp niż z drugiej. No ale jak już przykleiłam folię, to już potem to już nic nie mogłam <laughs> z tym zrobić. Ale mówię, to zostaje u mnie, więc jest takie, o też na folii, żeby tu było też tak, o widać, że tu tam są te zdjęcia. Z drugiej strony nic nie ma, tylko jest na biało. I to jest to, co mówiłam, trzy magnesy, znaczy trzy komplety. Tu dwa komplety, tu magnes Tu magnes i jeszcze magnes, jeszcze gdzie jest magnes? Tu jest jeszcze magnes, tu, tu, tu. O, więc generalnie na górze one są, no, za dużo ich tu jest. A tutaj są zdjęcia i też screeny z mojego tego, z Łodzi. Po prostu jak już po zlocie poszłam sobie na spacer, więc taki, wiecie, wodospad zrobiłam, góra, dół. To jest rynek, jakieś takie przy ulicy były ciekawe jakieś figury, ja się nie znam, ta aleja gwiazd, jakieś kamienice, to ulica Włókiennicza, tutaj wewnątrz tej ulicy Włókienniczej, tutaj na zdjęciu ja widzę, ale na zdjęciu wy pewnie przez kamerę nie widzicie, tu zaczął padać <laughs> deszcz. To było jedno z ostatnich zdjęć, to było już typowo ostatnie zdjęcie, które zrobiłam, jak szłam na pociąg, bo ja takie wielkie koło zrobiłam spacer. I mi się niestety wyczerpała bateria w telefonie totalnie, dopiero później się podładowałam w pociągu. No, więc tak się prezentuje mój albumik. No mówię, tutaj jest trochę, przez to, że tu jest tak dużo tych zdjęć, jeszcze te magnesy, to no trochę dobiłam ten, ale no, ale jest fajny, <laughs> podoba mi się. Znaczy mówię, no nie bez wpadek, nie bez, no, nie wygląda tak profesjonalnie, ale co tam, to jest album dla mnie. Pierwszy raz w życiu, tu się Wam teraz przyznam, pierwszy raz w życiu zrobiłam A, album taki malutki, B, album ze zdjęciami dla siebie. To <laughs> jest pierwszy album, który zrobiłam dla siebie i który zostaje u mnie. I wiecie, pierwszy raz w życiu. Tyle lat robię albumy, a pierwszy raz zrobiłam coś dla siebie typowo i tym bardziej się właśnie cieszę. Czy mi się tam uda jakieś wyróżnienie zdobyć, czy mi się nie uda, to już jest taka rzecz, no może nie drugorzędna, znaczy tak, drugorzędna. Jest ważna, ale jest drugorzędna. Fajnie by było, ale jak się nie uda, to się nic nie stanie, bo to jest to. Ja lubię na takie wyzwania robić rzeczy praktyczne, które albo ze mną mogą zostać, albo mogę komuś dać. Dlatego chciałam zrobić te ateciaki 4, bo tam dziewczyny chciały je dla siebie, nie? Bo ja nie wiedziałam potem, co zrobić z taką serią ATC tych takich, wiecie, łączonych. Nie wiem, no noc jest długa, nie? Jest, ale jeszcze się muszę spakować. <laughs> Więc no nie wiem, już mam przygotowane trochę, ale tak brak mi takiego ostatecznego pomysłu, więc nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. W każdym razie na konkurs z albumikiem jestem przygotowana, chociaż tyle, więc tak się jeszcze raz tutaj prezentuję. Mam nadzieję, że się Wam podoba, bo mi się, mówię, podoba mi się, no. Taki jest trochę pokraczny w kwestii tutaj, o, powinnam spokojnie, jakbym to zrobiła centymetrowe skrzydełko, albo nawet 1,5 centymetrowe byłoby spoko, bo tu jest niewiele, a to ten cały grzbiet ma 2 centymetry. No, koncepcja była troszkę inna, nie przewidziałam, że wiecie, jakoś no mogłam się domyślić, że tutaj wodospad, a to też zajmie swoją grubość. Miałam to bardziej na środku zrobić, no ale to takie, no. Tak się wygląda jeszcze raz mój albumik. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pewnie Wam albo, nie wiem, czy będę nagrywać vloga, Z tego zlotu, czy nie będę nagrywać, ale na pewno jakieś zakupy przywiozę, bo mam z odbiorem osobistym, więc w jakimś filmiku się będziemy widzieć w piątek. Tak, w piątek. No, ten film pójdzie we wtorek, następny pójdzie w piątek. Dobra, no to wszystko. To do zobaczenia w piątek. Pa, pa!